Oficjalne otwarcie Dni Miasta.
Witam wszystkich. Szlachetne dwórki i dworzanie, mieszczanki i mieszczanie, wszyscy z Bożej łaski mieszkańcy znamienitego królewskiego miasta Wschowy i Podgrodzia, a także obszarów ziemskich, wsi licznych i bogatych, otaczających tę krainę, przybywających kupców, gości i podróżnych. Stoję przed wami w majestacie wypływającym z obecności całego społeczeństwa i z mocy tego, a także za zgodą zarządcy i rajców miejskich, którzy władzę sprawują usłużnie jako sługi nasze, wybrane przez lud, ogłaszam, że od dnia dzisiejszego, siedemnastego czerwca roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego drugiego do następnego dnia świętego w mieście rządzić będzie zabawa, taniec, radość. Dekret ten nakazuje wszystkim obecnym w tych dniach w mieście, by porzucili swe codzienne zajęcia i wyszli na plac, gdzie jeść i pić będą, radować się i rozmawiać, aż do długich godzin nocnych. Czas ten umilać będą różnej maści szarpidruty, minstrelowie i kuglarze. Ulicami nieść będzie się śpiew, muzyka i wszystko, co do tego podobne. A święto to zakończyć się ma zmaganiami sportowymi w kopaniu jelita cielęcego w obliczu całego ludu. Znakiem tego będzie uroczyste przekazanie władzy w mieście, co na ten czas właśnie nastąpi.
By w żadnym sposobie smutni cześnicy, koniuszowie i komornicy nie zatruwali zabawy niniejszym pismem w obliczu Najwyższego, z mocy danej mi wolą jaśnie wielmożnych obywateli oddaję klucz do miasta mieszkańcom. Pełnia władzy nad świętem Wschowy przekazana w wasze ręce nadaje wam obowiązki wypełnienia poleceń królewskich, o jakich wspomniano wyżej, i troski, by każdy przebywający w mieście dostosował się do świątecznych zwyczajów. Zechciejcie swoją gorliwością świętowaniu przyćmić moc czerwcowego słońca i rozjaśnić noce krótkie. Przyjmijcie te rozkazy i dajcie sprawozdanie z ich wykonania, tak aby w każdym zakątku królestwa od tej pory dla podkreślenia rozmaitych zabaw i uciech mówiono: bawcie się jak we Wschowie.
Właśnie następuje oficjalne przekazanie klucza przez burmistrza dla mieszkańców Wschowy. Panie burmistrzu, czy mamy pełną swobodę? Czy ten klucz otwiera nam wszystkie możliwości?
Rób ta co chce ta.
Słyszeliście, drodzy Państwo? <laughs> Panie burmistrzu, dziękujemy. Na oficjalne przekazanie klucza właśnie nastąpiło.
Otwa- Uważam Dni Wschowy za otwarte.